Dzień dobry, witam wszystkie byki na czytaniu miesięcznym na miesiąc marzec. Rozkładu nie muszę tłumaczyć, większość z Was już wie, jak to wygląda, więc rozpoczynamy. Przechodzimy do czytania. Więc co u byków będzie się działo w marcu, jeżeli chodzi o uczucia? Uczucia i byki. No, tutaj macie jakąś przemianę w uczuciach, coś jakby nowego przychodziło, coś, z czego do tej pory emocje, uczucia takie, których jeszcze do tej pory nie znaliście, poznacie miłość na nowo, więc fajna, fajna kreuje się tutaj sytuacja uczuciowa dla byków. Super. Więc możecie spodziewać się nowych nowości, nowinek, których ani się może nie spodziewacie, albo właśnie nie znaliście takich jeszcze do tej pory, więc bardzo fajny moment, bardzo fajny. Co w finansach u byków? Nie wiem, czy to dobrze widać to. Może tak zrobimy. O. Co w finansach u byków? W finansach, słuchajcie, jest stabilnie, jest dobrze, nie macie co narzekać, ale gdzieś tam patrzycie sobie w dal i rozmyślacie o tym, jakby było fajnie, gdyby było więcej. I tak liczycie na to, że może coś do Was przypłynie, coś nowego, co spowoduje, że będziecie mieli jakieś te finansowe korzyści większe niż do tej pory. Że pamiętajcie, dobrze jest jak jest, nigdy, jeżeli te karty mówią o tym, że tu nie dzieje się nic strasznego finansowo, że jest stabilnie, przede wszystkim jest stabilnie, to nie ma co na siłę drążyć do czegoś więcej. Czasami po prostu nasze życie, nasz los nie pozwala nam póki co na więcej, bo to nie jest ten czas i nie ten moment. Przyjdzie czas, przyjdzie to, co ma być, czy przyjdzie więcej, jeżeli tak trzeba będzie. I będzie to Wam przeznaczone, to tak będzie. Dobrze, a co w pracy? Zobaczmy w takim razie, co tam w pracy słychać przy tym wszystkim. W pracy jest też są jakieś nowe rzeczy. Cały czas jakieś nowe rzeczy u Was się dzieją, słuchajcie. Ale jesteście bardzo zmęczeni i obciążeni tą pracą. Wcale nie jest tak różowo, jakby się wydawało. Jest Wam troszeczkę już tak, no, cały czas ciężko i jakby Liczylibyście na taką pracę, która może by mniej wysiłku od Was wymagała, mniej zaangażowania, bo już troszeczkę jesteście tym wszystkim umęczeni. Dla niektórych może tutaj się kreować jakaś taka po prostu, jesteście umęczeni tym, że od długiego czasu nic nowego się nie dzieje, cały czas jest to samo, a chciałoby Wam się czegoś innego, nowego, co nie znaczy, że nie przyjdzie, bo to, co ewentualnie tutaj Wam się gdzieś kreuje, może też być powodem tego, że gdzieś dla części z Was jest to dość ciężkie zadanie, które do Was idzie i nie czujecie się z tym jakoś komfortowo. Dlatego może niektórzy z Was tak też finansowo patrzą w dal, że może by coś do Was przyszło nowego, innego, bo to, co już jest finansowo pracowo, gdzieś już może niektórzy z Was czują się już wypaleni wręcz. To wypalenie też może gdzieś się przejawiać. No dobrze. A zobaczmy, co w rodzinie w takim razie. Co w rodzinie? W rodzinie przypatrujecie się komuś bądź czemuś. Zastanawiacie się nad czymś, analizujecie, jesteście zdystansowani jeżeli chodzi o sytuację rodzinną, gdzieś oddalacie się od tej rodziny, wolicie tak popatrzeć z boku, poobserwować, pozastanawiać się, nie wychylać się ze swoimi emocjami, ze swoimi poczynaniami. Nie, nie, nie. W tym miesiącu będziecie tacy bardzo zdystansowani. Co do Was idzie, czego się nie spodziewacie? No idą do Was jakieś takie rzeczy, które będą wymagały od Was czasu, cierpliwości, takiego spokojnego spojrzenia na sprawę, poczekania z pewnymi rzeczami, decyzjami, dylematami. Idzie do Was taka cały czas stabilnie, spokojnie, bez pośpiechu. I to, co do Was idzie, właśnie wymaga tych wszystkich aspektów, o których przed chwilą powiedziałam. Więc cierpliwość, spokój, dystans, poczekaj, nie rób nic raptownie. To jest Wasza domena przewodnia. Nadzieje bądź obawy. Nadzieje Wasze bądź obawy. No słuchajcie, Wy liczycie na to, że staniecie na nogi dość stabilnie i to najlepiej szybko. Nie, spokojnie, poczekaj. Nie ma nic szybko.
Wszystko, co jest szybko, to nie do końca zawsze musi być dobrze. A karty Wam mówią, poczekaj, spokojnie. Nic raptownie. Liczycie na to, że właśnie staniecie na te nogi, że poczujecie taką siłę, taką władczość, że jesteście decydentami, że potraficie, żeby Was doceniano, żeby Was widziano w takiej sytuacji, takiej pozie, takiego przywódcy, władcy, kogoś, kogo się słucha, kto zna się na tym, co mówi, na tym, co robi, no, że generalnie jesteście tacy, wiecie, drogie byki, no, władcze, silni, wszystko troszeczkę tak macie poczucie, znaczy chcielibyście, żeby tak wszystko kręciło się wokół was. I macie taką nadzieję, żebyście odzyskali taką siłę w sobie, bo tu jesteście zmęczeni, tutaj się zastanawiacie, nie wiecie, obserwujecie, a wy byście chcieli się poczuć tacy silni i mocni. Jeżeli słuchają mnie panowie, to to, że tu jest kobieta, to nie znaczy, że będziecie chcieli się poczuć jak kobieta. Po prostu to są cechy tej karty, więc mówię Wam o tym, na co liczycie, na co macie ochotę, jakie są Wasze nadzieje, więc jakby chcielibyście być tacy spostrzegani i chcielibyście sami poczuć się w takiej właśnie witalności, sile, sprawczości. Tak chcielibyście wrócić do takiego, a niektórzy wrócić, a niektórzy po prostu chcieliby kimś takim się stać. Czego Wam życzę oczywiście, tylko wszystko w granicach rozsądku, pamiętajcie. Nie może być tak, żeby z tej siły i sprawczości i władczości gdzieś tam przysłowiowo woda sodowa do głowy nam nie dobiła, tak? No i karta rada. A karta rada mówi, nie zamartwiaj się, nie myśl tyle, nie obciążaj się tymi myślami zbytnio. Jeżeli wydaje ci się, że już nie dajesz rady, że więcej nie podźwigniesz, to są tylko twoje myśli. Tak naprawdę nie musisz tyle myśleć, to wcale nie jest tak do końca, że ty nie dasz rady, że ty jesteś gdzieś, drogi byku, zaprzątnięty, zaprzątnięta różnymi sprawami, które cię przerastają. Nie, nie. No jeżeli coś cię przerasta, to zawsze pamiętaj, że możesz się odnieść czy poprosić o pomoc osobę, która gdzieś może też ma dużą wiedzę na dany temat, czy też wie, co zrobić i w jakiś sposób będzie w stanie podpowiedzieć ci pewne rzeczy i twoje dylematy, twoje rozterki rozpłyną się. Po prostu okaże się, że nie taki diabeł straszny. Więc karta rada mówi, nie myśl tyle. A nawet jeżeli masz taki czas, że dużo w tej głowie twojej gdzieś się dzieje, no to po prostu czasami sami jesteśmy w stanie sami wyolbrzymić sobie sytuację, która wcale nie musi być taka demoniczna. Także spokojnych myśli Ci życzę, drogi byku, i do usłyszenia za miesiąc.